Radio 5.
Seniorzy, niepełnosprawni i dzieci ścigały się we wtorek w Suwałkach. Wszystko z okazji XIX. Integracyjnego Biegu Ulicznego, które co roku organizuje Dom Pomocy Społecznej Kalina. W zabawie uczestniczyli pensjonariusze domów pomocy z regionu, podopieczni warsztatów terapii zajęciowej i uczniowie miejscowych szkół. Mimo podeszłego wieku i związanych z nim trudności, podopieczni z wielką radością uczestniczą w biegu. DPS zaprasza młodzież, aby nauczyć młodych tolerancji i życzliwości dla seniorów, tłumaczy Barbara Burba, dyrektor Domu Pomocy Społecznej Kalina w Suwałkach.
Po raz 19 organizowane są integracyjne biegi uliczne. W dzisiejszych naszych biegach najmłodszy uczestnik ma 8 lat, najstarszy uczestnik, można powiedzieć senior, 87. Biegną również osoby z różnym stopniem sprawności, czyli osoby, które mają dysfunkcję narządu ruchu i osoby, które poruszają się mniej sprawnie. Dlatego też to nasze przedsięwzięcie nosi nazwę Integracyjny Bieg Uliczny. Łącznie w przedsięwzięciu uczestniczy 18 placówek. Są to mieszkańcy domów pomocy społecznej województwa podlaskiego, jak również uczestnicy środowiskowych domów samopomocy oraz młodzież suwalskich szkół. Wszystkie osoby dzisiaj są wyróżnione. Na mecie, tak, po przebiegnięciu odpowiedniego dystansu wszyscy uczestnicy otrzymują złote medale.